Za chwilę wystąpienie Marcina Horały z Prawa i Sprawiedliwości, który wyśmiał wczorajszą wielką mobilizację koalicji rządzącej. Obejrzyjcie, bo było śmiesznie. Subskrybuj, polub i skomentuj. Robiąc to, wspierasz nasz kanał i zwiększasz nasze zasięgi.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mamy oto dzisiaj i wczoraj do czynienia z ogromną polityczną mobilizacją. Przesunięte głosowania, rząd ściągany z konsultacji międzyrządowych, 10 partii koalicji rządzącej w Sejmie w pełnej frekwencji. I cóż to jest powodem takiego wzmożenia, takiego zamieszania w polskiej polityce? Żeby na przykład szybko i w pełnym wymiarze zbudować CPK, żeby zlikwidować te wasze opóźnienia w programie budowy elektrowni jądrowych, żeby wreszcie nabrała tempa budowa terminala głębowodnego w Świnoujściu, żeby rozbudować polską armię, żeby Polacy nie musieli czekać na zaplanowane wizyty, które Służba Zdrowia teraz przepisuje na następny rok. I tak dalej, i tak dalej. Nie. Celem tej politycznej ultramobilizacji jest stoczenie heroicznego boju z jedną posłanką z Kutna i odwołanie najbardziej merytorycznego członka Komisji Infrastruktury z Komisji Infrastruktury. To jest horyzont waszych ambicji. Gratuluję, pięknie przedstawiacie się Polakom. Ta zabawa odbędzie się bez naszego udziału. Dziękuję.
Nie dość, że uśmiechnięta koalicja osób poselskich powoduje straty w spółkach Skarbu Państwa, nie potrafi pomóc powodzianom, za to mobilizuje wszystkie siły, żeby odwołać z komisji jedną posłankę i robi to dopiero za trzecim razem. Gdzie są granice miernoty? Czy to już czy jeszcze zobaczymy większą kompromitację rządzących?